Cześć, witam Was dzisiaj w tak wstępnie w czasie serii wielkopolskiej. Będziemy gotować, będziemy słuchać bardzo ciekawych opowiadań historycznych, poznamy też stroje z południowej Wielkopolski. Znajdujemy się we wsi Kocina, to jest granica Dolnego Śląska z Wielkopolską. Kolega, który no, też jest związany bardzo z naszą rodziną, ponieważ to są kumowie, to są, czyli chrześni, czy chrześni naszej Zuzi, starszej córki, i zajmują się od lat już promowaniem kultury ludowej, kultury wielkopolskiej i kultury przede wszystkim z południa Wielkopolski. A południe Wielkopolski to jest właśnie ten taki pas pomiędzy Dolnym Śląskiem a Wielkopolską, który ma silne wpływy niemieckie. O tym Wam już Krzysztof dokładnie opowie, z czego to wynika historycznie. Natomiast ja chciałam nawiązać do mojej rodziny, która też pochodzi z tych stron. My jesteśmy w Kocinie, moja rodzina pochodzi troszeczkę dalej, 15 km stąd z innego miasteczka, ale dokładnie jest w tym pasie południowej Wielkopolski na granicy z Dolnym Śląskiem, czyli z dawnymi Niemcami. Jest to region charakteryzujący się tym, że Niemcy przez lata żyli w bardzo dobrych relacjach z Polakami, a wręcz byli mniejszością, a nawet w niektórych rejonach byli wręcz wynaradawiani. O tym Wam dokładnie opowie Krzysiu, ale historia jest naprawdę przeciekawa. Ja bardzo lubię te rejony. Ja tutaj bardzo często przyjeżdżałam jako dziecko na wakacje, nie tu konkretnie, tylko około 20 km dalej. Są to rejony bardzo ładne przyrodniczo, to znaczy tutaj jest bardzo dużo sosnowych lasów, piasków, przez to też i ziemia też nie jest za dobra. I też takie rejony takiej, nie wiem, solidności gospodarskiej, nie wiem jak to powiedzieć, gdzie w sobotę się zamiatało przed domem, gdzie gospodyni bardzo dbała o obejście, jak się przekracza tą granicę tego Dolnego Śląska, gdzie jest ludność napływowa i wjeżdża się na Wielkopolskę, to naprawdę widać tą różnicę. No i też przez długie lata się zastanawiałam, jak to było, że mój dziadek, rocznik 1900, walczył w Powstaniu Wielkopolskim, walczył w dwóch wojnach, a jego siostry wyszły za mąż za Niemców. I było to dla mnie zagadką, z czego to wynika. No, wynika to z tego, że po prostu Niemiec nie był nigdy wrogiem, to był sąsiad bliski i nie był to jakiś problem, żeby przyjąć go do swojej rodziny. I też pamiętam taką opowieść mojej babci, że zaraz po wojnie w Niemczech była straszna bieda, po prostu okropna bieda, no bo wiadomo, to byli ci przegrani, ci okropni, ci najgorsi. No i wtedy moja babcia z dziadkiem, tam z całą rodziną bardzo pomagali tej rodzinie, tej siostrze, która wyszła za Niemca. Po czym sytuacja się odwróciła, jak u nas była komuna, było naprawdę bardzo biednie, a oprócz tego nic nie można było dostać, to ciocia nam słała paczki, słała, nie wiem, nawet potrafiła wysłać nam masło w wodzie, żeby się przetrzymało, gumki do majtek, czekolady szwajcarskie były tak pyszne, nigdy już mi potem nie smakowała tak czekolada, jak wtedy ta, co mi ciocia słała.
I też nas bardzo wspomagali. Więc no co ja mam powiedzieć? No, dopóki polityka nie weszła tutaj, to było wspaniale. Była taka kraina naprawdę bardzo szczęśliwa. A ten rys historyczny przedstawi Wam Krzysztof. A dzisiaj oczywiście będziemy wspólnie gotować. Będziemy gotować typowy obiad z tych stron, który nam przypomina trochę obiad śląski, ale no, czymś tam się różni, czyli kluski na parze, czyli pampuchy, jak to inni mówią, tutaj się mówi kluski na parze, kaczkę i modrą kapustę, a do tego na deser pączki będą i przygotują nam to panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Kociny, które także część z nich śpiewa w zespole z Kociny. W takim razie serdecznie Was zapraszam. Wydaje mi się, że bardzo wartościowe filmy, bardzo wartościowa seria, bardzo ciekawe opowieści. No to w takim razie zapraszam.